Robimy ranking szponów. Lecimy. <clears throat> Jakie szpony dzisiaj mamy? Jakie brzydkie. To będą dziewiąte. A mo- może jeszcze być coś brzydszego. No to takie jak Arianna Granola troszeczkę. Szósteczka. <clears throat> Matko jedyna. Co to jest? Siódemka. To pająki, czy to święta, czy to pajęczyna? No dajmy piątkę. Ale taką z minusem. O Boże, kochany, co to jest? Jak się w tym pocie... <laughs> Nie powiedziałem tego, ale damy dwójkę, bo lubię challenge. <clears throat> Yeah. Fajne. <laughs> Dziewiątka. Ym, takie karciane. Piąteczka. Aha, przecież przecież klikałem chyba piątkę. Okej. Takie krzyże, no to nie będzie trójeczka. Naciągane. Jakie szpony. Dziesiąte miejsce. <clears throat> O, SpongeBoby. Fajne. Zasługują na pierwsze miejsce, zgadzam się.